Yumi. Co jest?
Ej, bo oni są AFK i im automatycznie postać wybrało.
Czy...
Nie, no pierdolisz.
Mają dwóch supportów. No tak, zobacz, mają...
Ale czekaj. A czy to nie jest fanem? <laughs> Nie wiem, może jakiś.
Nie.
Ta, z Olafem, funneling.
Ty, bez kitu? <laughs>
To Yumi na topie, pokczam.
Ty to co ja kurwa? <laughs> To jest do chuj.
Nie no, Bart na topie chyba będzie.
Ej, a jak to są smurfy, to jest taktyka? Nie mogą wygrać, nie mogą.
Kurwy.
Premium ticket, musimy to rozpierdolić.
Bauera. Z Afriko.
Ej, jaki macie ping? Normalny?
<laughs> Właśnie mam
50.
100.
No, też mam podwyżkę.
podwyższony, nie wiem dlaczego.
Ej, ja też mam 100.
A.
Ja myślałem, że coś z zatem mam.
Ja też myślałem, że mam coś z netem.
Ty, no to 100 to już jest duży.
Jak my chyba na PDE gramy. A ty ile masz, diendris?
Ja mam 50. Normalnie.
Dziwne.
Ale każdy ma jakiś ping wyjebany, nie?
Właśnie.
Ta. On ma szóstkę.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Tu skoczy.
O kurwa.
No i Yumi zniknęła stąd ze stopa.
Bo jest na nim. Pewnie.
Dobra, nie zabijam. Czekaj, czekaj, ja nie mam szóstki.
To co, jedziemy?
Chcesz w nią?
Dawaj.
Mam ją. Jest na Ignite. Jest ping. Masz smite'a?
To wyjść. No.
Nice. Nice. Co go zabiło?
Olafa gdzieś.
A, no.
Ten.
Biegnę na mida. Ale będę dal.
Mam W za... Dobra, żyję.
Wchodzę w nich zaraz.
Muszę cofnąć mocarek coś.
No ja muszę.
Ej, on zgriduje po mnie. Chodź, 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 chodź.
Nie, no ten X jest niepotrzebny akurat.
Ja użyję W.
No. Ty, Barwik
Ta rota.
Ej!
A no.
jest. Idę na niego.
Ja też schodzę.
O kurwa, Olafik.
Nice.
Nice, kurwa, jedziemy.
Olaf jest rozjebany? Co kurwa?
O kurwa.
Ja pierdolę, flesznął mnie, we mnie.
Jestem, jestem, jestem.
Ja bez dwóch.
Bez flesza Olaf. Bez flesza Olaf.
Ratujcie mnie, kurwa! Żyję. Ja pierdolę porunża, kurwa, jaki potwór na Malphite'cie.
O.
W sumie bez flasha ta MF-ka może.
Chcesz?
Jak pójdzie po tego klipa?
O kurde, nie mam zasięgu. Ale już.
O kurwa, Olaf.
Nie, ja nie wchodzę, ja nie wchodzę.
No to zabiję. Nie, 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 ja go zabiję chyba. I tyle.
Ja idę na tego bota, możemy Olafa spróbować.
On ma erkę jeszcze. I 7 killi. Pierdolone lagi frajerskie.
To ja tak cały czas na linii miałem, tylko ze Sztarmem i za.
Mogę iść do ciebie, diendris.
Wiem, wiem, wiem.
O, nie mają lagów niestety. Dla kurwów z Polski dają lagi.
Się nie dziwię.
Myślisz, że oni nie mają lagi? Lagów?
Myślę, że nie. Myślę, że mają Heralda.
Bo dostałem czarma jakiegoś losowego.
Sądzicie, że...
No to wróć się
Dobra.
A idzie
i...
Cholera.
Olaf, Olaf, Olaf z Yumi.
Robimy to?
Ej, użyję tej paputki po prostu.
Bierzemy to.
Dobra, ja ulti na Olafa trzymam.
Ja mam ulti Barda.
Wyciągaj, wyciągaj.
O kurwa.
Nice.
Daj.
No jest.
Znaczy na Nashora.
Tutaj zostanę.
Wiedzą co?
Nie, ale nie aż tak, nie aż tak, nie stój tak. Podejdź do nas bardziej, Mondoyo. Jak znajdziesz Erkę w dwie, trzy osoby, to możesz wjeżdżać.
Dobra. Jedna R-ka poszła. Druga R-ka poszła, trzecia. Kajtujemy, kajtujemy, kajtujemy.
Kurwa, to nie jest Olaf.
Ale lagi.
No sam.
Dobra, diendris czyści.
No.
Brawo, brawo.
Ja miałem takie lagi, że przycelowałem trzech,
Ja też kurwa
U
trafiłem jednego.
miałem.
mnie Mondoyo się teleportuje w teamfightie, nie wiem, co się dzieje.
Nie wiem, czy to zrobimy.
Na luzie.
Myślisz...
Zrobicie. Możesz zesmajtować, żeby się uleczyć. Oni nie wstaną tak szybko.
No jeszcze nie mam, byczku.
I myślę, że 1-0-4 teraz spróbujemy.
A ja myślę, żeby 4, 5 na midzie się spierdolić.
O kurwa.
Dobra.
O kurwa, ty.
No Drake'a wziąłem, mamy Soula, dawajcie.
Jedna osoba mid, jedna osoba mid. Mondoyo tepuje na topa.
<laughs>
Pracujemy właśnie nad szczepionką. Mamy oponentów.
Oj, tak, tak.
Oj!
Z makaronu.
Gaz.
Jest gaz.
Było wiadome.
O, jest gaz.
Żydzi, no, o kurwa.
Szczepionka z makaronu będzie robiona.
Dole.
Tak będzie cały czas.
Spoko, spoko, oni też mają. Na luzie, na luzie, karnę was. Ja tu warda zostawię, jakby oni chcieli.
A ty masz normalny? Diendris?
To mam? Tak, ja normal. To jest najważniejsze.
Okej, okej. Ta normala gramy. <clears throat>
Gorzej jak postawili tu warda.
Diendris to normala gra. Normal.
<laughs> Wtedy?
Lecimy, lecimy, no.
No. Tristana jak coś to zwuslowuje i mordę poprawia.
Da.
Albo Sylas pierwszy nawet może się.
Ja poprawię.
Co u nas? Jestem pierdolonym królem Chrystusem.
Ta.
Czekamy na nich tutaj?
No.
Oni będą to stylować, Iwo.
Nie, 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 nie. Oni zobaczą, że nas nie ma. Dołem idą chyba, co? Czy to chuj, tutaj, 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 tutaj.
<laughs> Ja pier...
Tu, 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 tu. Bo nie wiadomo, czy pójdą
Ej, bo
Ale oni nie
górą, czy dołem.
blokujecie.
pójdą na reda, kurwa. Wydaje mi
Pójdą na reda, na
Nie no,
się, że nie pójdą.
100% pójdą.
Lisin jest. To red będzie.
Ej, nie wychodź, nie wychodź.
No.
O kurwa.
<laughs> Pierwszy target atakujemy?
Pierwszy target, pierwszy target.
Ale nie robią?
Przyjdą tutaj.
Kurwa, Mondoya TPK chyba musi palić później.
No. No.
No.
To jest palec.
Pali się Josh.
<laughs> Ja spalę.
A dobra, czyli tradujemy.
Oni... Ej, a co wy na to, żeby na bota iść wszyscy? Po redzie?
W pięciu?
Zróbmy to i chuj.
Tak, tak, zróbmy to, zróbmy to.
Nie podpierdolcie reda, nie podpierdolcie reda.
Ja pierdolę.
Czekaj, tutaj czekajmy, ja biorę W.
<laughs> Ja pierdolę, jaki cheese.
Gdzie oni
Ej,
Ale tego, ja
kurwa?
Reda robi!
też.
Od dołu,
Dawaj, dawaj.
Jazda, jazda, w Gina, w Gina, w Gina.
od dołu, od dołu. Tylko wiecie, że to nic nie zabijemy.
Ja pierdolę.
Mam Gina.
O kurwa.
Żyjesz?
O kurwa,
Żyjesz, żyjesz.
Ta, żyje.
byczku.
O kurwa!
Dobra, to
Żyje, żyje.
Lee Sin jest na twojej żabie, uważaj.
ja spierdalam na topa już.
Ja pierdolę.
Tepek, Mondo?
Ej, jak coś to Lisina będę miał
Wspominam.
Możesz obijać, no.
na rzece. To chodź powoli. Pomóż.
No, ale Malphite też idzie.
Pomóż, pomóż.
Ja idę, ale Malphite też idzie.
O Jezu, ale oni są giga chujowi.
No nie są tacy chujowi. Ja uciekam.
Aj kurwa.
Powiem ci tak, nie pomogę ci.
Ja pierdolę, oni fleszy nie mają nic. Żaden z nich nie ma fleszy. Jednego W.
Zabierz? Jest, dobra.
A nie myślę. No dobra.
Ty no chłopaki, co tam?
Nie wiem, czy coś zrobimy.
Nie mają nic. Ja wbiłem level.
Thresha chyba wjazd musi być.
Odpuścił Jhin, co? Ja zaraz skoczę, bo nie widzę Jhina. Dobra.
O kurwa, Lisi.
O kurwa, Lisi.
Zabijaj i wypierdalaj. Chociaż...
Dam Lee Sinowi? Dobra, nie dam Lee Sinowi. Kurwa, oddaję mu. Dobra, to chodź Przemo, robimy to.
Nie mogę kliknąć w E drugiego. To jest Lee Sin? Myślisz? Nice. Ej, Diendris widział...
Jest. O kurwa.
Znaczy...
Uciekaj, uciekaj.
O kur...
Chodź, chodź, chodź Przemo, chodź Przemo.
Ja kupuję czas.
Dobra.
Uciekaj.
Dobra.
I módl się, żeby tam warda nie było.
Ja pierdolę.
Thresh nam idzie.
Ty widziałeś to mocar?
Dobra.
Nie mogłem użyć drugiego E, a napierdalałem jak popierdolony.
Wal, wal Teutowski! Kurwa, wcześniej wal
Dobra, to idę.
Uwaga, tam będzie dwóch.
Teutowski, czego nie... Ja pierdolę, no użyłeś, żeby mi podpierdolić.
Lisi tu jest na górze.
No właśnie nie chciałem podpierdolić, nie wiedziałem, ile ma.
Ale no to bij jak on ma 200 czy 300 HP, no stoisz i się patrzysz.
Dobra. Dobra. Tak.
2 na 2 nie wygramy. Shield! Dobra.
O.
O kurwa.
Nice, kurwa, zajebisty ten egzościk.
Zabiłem tego Lee Sina.
On też kurwa flesznął po sekundzie.
Dobra. Jesteś?
Tam.
Kurwa! Dobrze i niedobrze, no. Prawie uciekłem.
Nie, ona nie zgriduje. Ja mogę w nią wejść.
To go.
Nice, kurwa,
Nice!
Jaka szmata.
jedziemy! Mam samonerki teraz.
Ale nie mamy supporta.
No ja już lecę.
A ja nie mam erki.
Bez supporta damy radę. No, damy radę. Oni wszystko popalili teraz.
Ale nie stój tu też. Żeby oni w ciebie weszli. Musisz chyba wyjść.
I, aha, bo ty erki nie masz.
Mimo.
Spoko, spoko.
30 mam.
Oni będą chcieli...
Ja już idę.
Wlatuje pierwszy?
No. Dobra, ja żartuję. Zabij go.
A.
Dobrze. Tyle, Przemo, tyle. Bo jest Lee.
Patrz, już Lee Sin był, nie?
Tu jest Lisong. Dawaj to może, ja mam smite'a.
Ja mam TPK za pół minuty.
Tylko wyjdź z tym.
Malphite'a nie ma na topie.
Żeby skill nie mógł przez ściankę.
Kurwa, ty pojebany Drake.
No, do tyłu, do tyłu.
No. O kurwa.
Kurwa mać, jaki frajer pierdolony tędy. Dobra, blokuję erkę.
Uważaj.
Dobra, i tak ten. Teraz już useless ten ult. Na liniówce byłby mocny.
<laughs> Ale to chodzi o
Będziemy mieli 4
Na liniówce byłby
tego.
Infernale.
mocny, ale teraz...
Musisz wziąć agro i czekać na tym. Świetnie. Tutaj czekamy, tutaj... A, wzięli.
O, drugiego Heralda zrobili.
Oni to puszczą i pewnie tutaj zwardują. Tak logika nakazuje.
A myślę, że puszczam tego Ewa i cofnę, bo widzę, że nas nie ma na bocie.
No, jest taka opcja.
O.
Dobra, kurwa.
Erkuj kogoś chyba. Albo... No.
Chyba nie potrzebne było.
Dobra, bieg na mida. Wy też chyba.
Dobra, bez flasha frajer.
Chodźcie na mida.
Już?
Botem.
Ja mam RK Malphite'a, możemy tam wejść w tego Gina, chcemy?
No tak, oczywiście, że tak.
Dobra, tower.
O kurwa, padam.
Dobra.
Co? Nie.
Ja pierdolę, co to było?
No ten. Dostałem.
A jeszcze jeden?
Wchodzimy, bo oni to zrobią 3 sekundy.
40.
Ja jeszcze nie mam R-ki, 4 sekundy RK, 3. Ja pierdolę, Thresha mi wziął R.
Diana, Diana! Ktoś w Gina musi skoczyć.
Nie, Lee Sin zabija.
Ja uciekam.
Jhin ma slowa, Jhin ma slowa.
Złapali mnie.
Ja pierdolę, nie zdążyłem użyć przez chwilę.
Dobra, ja muszę spierdalać chyba.
O kurwa. Jak prze...
A wyjebaliśmy Dianę solo.
Pokonani przez lat.
No.
W sensie tak. No, ja też. Dobra, bierz Rena.
A nagle się okazuje, że... W dupę.
O kurwa, tarapaty na topie.
O kurwa, porąd.
Idziemy, idziemy, uratujemy.
Łapiemy ich, łapiemy ich.
Go.
Malphite ma erkę?
Tequila, ale chuj.
Ma Malphite erkę czy nie?
Nie, nie ma.
Nie wiem.
Diana padła. I to jest baron dla nas. Goń mnie, goń mnie, goń mnie.
Kurwa!
Otóż Jhin.
Jhin, Jhin, Jhin!
Dobra, żyję.
Ja pierdolę.
Gonimy?
Gonimy dalej? Tak, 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 tak.
Ja muszę się wyleczyć teraz.
Dobra, on nie żyje.
Może Malphite?
20 MS-a.
Tylko Lisy jest dobry.
Pozdro. No, tylko Lee dobra.
Ja smite 10 sekund.
Mogłeś ten, nie erkować.
Diana jest giga chujowa, oddaje mi Erkę za każdym razem.
Pomagajcie takim ludziom jak ja.
Korunta.
Dzięki, Bochnik!
Naprawdę. Z całego serca was proszę.
Korunta, mogłeś nie erkować tego Malphite'a.
Bartosz, nie skacz w środek.
Mógłbyś to zamknąć mordę.
No.
Walkę tym przegrałeś 10 zł.
<laughs>
Obawiam się, że masz rację.
Odwracamy coś?
Co za pojeb chory.
Nice!
Nice, ja pierdolę.
Uwaga, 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 uwaga. Powrót. Gdzie na Bartosz?
Zabijmy ich tak, nie wiem, 20 sekund przed Drake'iem. Musimy sforsować ten teamfight.
To pyk.
Ale nie teraz.
Dobre, dobre, dobre.
Mam Jhina. Ale wszedł.
Go Jhin, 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 Jhin.
Jakie lagi ma chłop?
Ja też lagi mam.
Puszujemy, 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 puszujemy. Nie w kupie, nie w kupie, nie w kupie.
I hip. Chyba. Kupię siła, kurwa, byku. Kapa. Ja mu już pierdalam ku, jak on wejdzie.
A ja mu Erkę. Nie mam Erki już.
Dobra, to i powrót, to i powrót.
Straciłem. I red, i red.
Już powrót, już powrót. Kurwa, nie jest dobrze.
O kurwy. Malphite jest solo. To typ solo. Napierdalaj!
Nie mogę napierdalać.
Ale jakby tam bomba wybuchła, to byś miał pętę. Egzościk, egzościk.
Kurwa! Ja pierdolę.
Nice.
I walkę, na walkę.
Ja będę miał.
Solo jest Jhin?
Może być z Malphite'em.
Dobra, raz się żyje.
Kurwa mać.
Tylko jak stracisz parę buffa.
Jak go zabijesz, masz zajebiście, będziesz miał blue i manę.
No to...
Musisz go zajebać.
Ale go rozjebał.
Pięknie.
Pięknie.
Ale go napierdolił.
No.
Rozkurwił go nawet.
O, Tristana.
20 sekund ten. Oni mają presję teraz na sobie.
A jest.
Chcę znaleźć Erkę Malphite'a?
Aha.
Nie, nie erkuj tej Diany już.
Ja należę.
Erkuj jej Licina, Licina, o kurwa.
No właśnie już mnie rozjebał, nie zdążyłem.
Dawaj, kejtuj, kejtuj, kurwa.
No ale fajnie, że mnie zniknęła do krzaku i się skancelowało.
Jestem.
Pozdrawiam.
Nice!
Ja pierdolę!
Koniec gry!
No, koniec.
Ja dup.
Kończcie, kończcie, kończcie to.
Ej, nie spodziewałem się, że jak ona do krzaku wejdzie, to że ulti
Ej, w ogóle
Ale dobrze, że się skancelowała, bo ja erkę w nią zajebałem na jedno.
No dobrze, wysadziliśmy ją.
zone-shotowałem Jhina praktycznie w tym teamfighcie. Złapałem Thresha i tego, i Jhina na Erkę Malphite'a.
Dobra, mamy.
Dobrze, Mocar, że powiedzieli, żeby Diany nie erkować, bo ja już tam leciałem na nią.
No to do mnie mówił.
Chuj.
Wiem.
To jest finał!
Nawet.
To najtrudniejsi przeciwnicy, także teraz będzie spacerek.
Teoretycznie.
<laughs>
<laughs>
Postaram się was rozluźnić jakoś.
Pod supporta Ardenta.
Aha, dobra.
A nie.
Haken, gramy na Haken. A to jakieś goldziki są, o chuj tu chodzi.
Nie mam co patrzeć.
Może smurfują.
3, 4, 11, 4, 1,
Zobaczcie, czy te dobre staty robią.
Ej, patrzcie na ich Clash Record, oni mają wszyscy pod...
3, 10.
Oni mają 20% win ratio na Clashu, 30.
No.
Co to kurwa?
Jakim chujem oni tu są? Ale patrzcie jaki ten.
<laughs>
O, master u nich.
Team grali.
600 tysięcy.
ZW?
No to już po masterze.
Ale nie grał nim.
Bo mu
No.
O jest, jest top laner.
banowali, wiesz o co chodzi.
Ej, na Drake'u żeby nie była Mumers. Ktoś rzuci okiem?
To sam robi? Tam nie zrobi Drake'a.
Ja rzucam. Zrobię.
O, zrobi.
<laughs>
<laughs>
A.
No tak jest.
Kurwa, wiedziałem.
Dobra, go.
Ej, na Vel'Koza wskoczę. Mogę się wypierdolić.
Może być tam Oriana. Nie, nie będzie nikogo.
Dobra.
No, o kurwa, chciałem zostawić, sorry. Autoatak. Nawet W nie użyłem.
Chuj w to.
Ja myślę, że ty musisz przyfarmić trochę slq minionów, bo masz tak
Spokojnie.
Jest u nas.
Trzy gry.
80 mniej
No, wyjebałem się.
Trzy gry nie.
niż powinien.
Kurwa.
Ale mnie kurwa.
O kurwa, 2K plaster, elo.
No. To
Idę na scenę.
O kurwa, powiedziałeś ty.
taki niefart jebany.
Pierdalamy się?
Tak.
Nie ma merki w sumie. Może weźmy, ej. Cofnijmy i ja Heraldem wezmę.
Push bot, ja idę na bot.
Mida poszli na mida.
Tepuję.
No to się wypierdoliłem w takim wypadku.
Gardę masz wysoko trzymać. No i opuścił jak szpilka.
Ignite mnie dopierdolił chyba.
Dobra, wpierdalamy się.
Kurwa, jak ty masz obrażenia.
No jak nie?
O co chodzi z tym Heraldem?
Dobra, i bierzemy turet.
Będzie stał.
Możemy. Porunża się wypierdala.
Ajajaj.
Weź to stąd.
Oj nie, no aż tyle?
Dobra, bij, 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 bij. Dobra, cofka.
O kurwa.
Malphite ma RK, czy nie ma?
Ma.
Malphite ma.
Ale podpierdolisz.
Kurwa.
E!
Jak mamy Amumu.
Ale nie za dużo w niego.
A ma dekery?
Tego kurde, frajera.
Ja slowka im daję.
Mam drugiego.
Oriana!
Kurwa! Frajer jeba.
Oriana! Flowa ma.
Baron, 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 baron.
Ja ulti nie mam.
To mu przerywaj, przerywaj. Dobra, duży plaster.
Zabijcie go, zabijcie go, zabijcie go.
Ważne.
Senna.
Ja dupie, było close.
Kurwa, zajebałem sennę przed fightem.
Kurwa, jeden fight.
Essa.
Ale oni rozjebali się. Nie, nie. No, można, można.
Nie wiem, no w dżunglę się wpierdalamy, to jest... Ja nie wchodzę. Teraz mogę wejść.
Ej, no gdzie jesteście?
slq napierdala trzech tam. Na full level HP.
O kurwa, no teraz slq.
Widziałeś tą merkę? Widziałeś tą merkę?
No, ja chyba...
O kurwa.
Kurwa, nie zdążyłem go.
Zajebista była.
Frajera.
Teraz pokierowane zostało. Ej, bo ma porunga. Za włosy, za włosy! Kończymy grę!
Ej, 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 koniec, koniec.
Znaczy nie, no, bez
Koniec.
Nie wiem, czy teraz...
przesady oczywiście.
Ja mam erkę, pa!
O kurwa.
Co powiesz? O kurwa.
<laughs>
Ja jestem w razie W.
Dawać.
No to chyba nie będzie końca. Bo nie,
Inhibitor i smok.
A to...
nie ma jaki ta... Creepek napierdala pa.
Czekaj, ja idę ulepszyć ten creepę na topie.
Dobrze, dobrze. Ej, ja cofnę i tepnę.
A ja wiem.
On już stali.
Oj, byku.
Uciekamy, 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 uciekamy.
Oriana?
Zabita?
I cofka.
Ja więcej nie mogę, limity.
Kurwa, ja tam.
Dawaj go, dawaj go! Porunga, kurwa, dawaj.
Dawać, kurwa, koniec gry czy nie?
Tak.
Nie ma tak całą grę nic nie robić i pod koniec.
<laughs>
Ej, bez kitu.
<laughs>
Mamy to!
Cicho.
Chyba.
Ja tankuję, kurwa, 7 towerów. Wyjebane, jajca. Chillera.
Kurwa, nic nie bije w to. Ty, nie skończymy.
Kurwa, ale... Amumu, amumu.
Co to za dwa lasery jebane?
Kurwa, walę się.
Ginę.
O kurwa.
Nie skończymy. Nexus, każdy Nexus,
Rush Nexus.
Raz, raz, raz.
każdy Nexus, każdy Nexus, każdy Nexus, każdy Nexus. Jest!
Nie!
Jest, kurwa.
Kurwa!
Mamy to!
No i kurwa, motor wchodzi do teamu od razu, jak a nie jakiś kurwa random.
O!
Strzał.
Dobra. Ja pierdolę.
Dwa tylko.
No ja też dwa.
I to jest ten Clash kapsuła, tak? To jest no?
No.
Dobra.
A ty masz inną niż ja.
No dobra, otwieram ją.
Tam, my mamy orba, ty masz ten, kapsułkę.
Kurwa, on ma lepszą.
Ile nagród? Ile nagród?
10.
Kurwa.
No to pewnie 4 skiny.
Dwa skiny. 3. Jakie chujowe. 4, o kurwa.
Ale to jest permanenta dostałeś do seta.
5. Co ty? 5 shardy.
Ej, ładny ten skin do seta.
A, że do seta dostałem.
Ej, do seta dostałeś.
Nie, permanent.
Permanent.
Wow.
No, wszystkie permanenty.
Legendarka do Nocturna.
Gemstone.
Yasuo Champion Icon
Zajebiste skiny.
i Mushroma.
Ale zajebiste nagrody.
No powiem.
No.
Ej, dostałeś skina za 1400 RP, kurwa, za darmo.
Jakbyś jeszcze grał setem?
Jeszcze do tego 3 shardy.
Nie, no wydaje mi się, że się opłaca kupować te tikety, jak się wygrywa. <laughs> No.
I jak wygrywasz.
Ty, czemu skrzynek nie otwierasz? Dajesz, robisz trzy klucze i skrzynki otwieraj.
Ej, tego seta musisz sobie chyba za ten.
No bez kitu już robię.
On chyba jeszcze nie ma seta na tym koncie.
A ty nie masz czempiona w ogóle nawet.
No, ale wskoczyło mi chyba.
Nie, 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 masz obok na ten.
A jest.
Masz 4 permanentne nieodblokowane.
Tak. Dobra, to jeszcze trzy skrzynki.
To otwieraj skrzynki.
Ej, czemu trofeum nie mamy? A nie, mamy trofeum. Puchar Demacji jest.
Ja pierdolę. Dwa czempiony dostałem ze skrzynek.
W ogóle to na instancie wyrzuciłeś, to było chujowe.
Ale myślałem, że szybciej mi HP spadnie, wiesz, o co chodzi?
Patrzcie, odpalili się w jedną osobę.
To było dobre.
Nie wiadomo dlaczego. I patrzcie teraz, patrzcie to. Widzieliście? Zobaczycie, nie będę wam zdradzał. To nam wygrało tą gierkę najprawdopodobniej. Milisekundy. Jeszcze raz.
A to jest.
G, R, P, G, R.